Cześć, siemano, cześć siemano, klockowe kolano widzowie. Yy, tak, dzisiaj to jest pierwszy odcinek z gry Soul Knife. Yy, będzie, nie wiem, czy będzie z niej seria, po prostu. Kurczę, ścisz się. Nie mam planu jeszcze robić z niej serii, ale możemy w nią zagrać na odcinku. Czemu nie? Yy, yy, tak, yy, zrobiłem, tak, po pierwsze, oglądałem kiedyś Wojana, ale to przed tym, kiedy się jeszcze nie zorientowałem, że on jest ustawiany, Herobrine jest ustawiany. Mm, ale to jest moje takie, będzie, będzie takie moje przywitanie. Cześć, siemano, klockowe kolano. Mm, więc tak, zaczynajmy. Pewnie wiecie, to jest Soul Knife. To jest taka gra y, wideo, w której jest się, można wybrać takiego jakby po, taką postać. Można grać multiplayer lub y, po prostu tylko gra. Zobaczycie, musicie tam pokonać różnych bossów i takie tam. Wchodzimy sobie do gry. Więc jest, jesteśmy, mamy y, prawie tysiąc dwieście takich punktów jakby. Dobra, wybiorę sobie postać, jest to ten rycerz. Nie wiem, dlaczego innych nie mogę wybrać. Upgrade'ujmy go sobie. Mm, dobra, za reklamę dostanę pięćset tych. Aha, klikam w to i pokazuję bad reception. Y, dobra, nie wiem. Mm, ale w sumie je można, te gemy można zdobyć. Tak, to są gemy. Je, je można zdobyć, yy, by, jak jest się w grze. Aha, coś tutaj jest takiego, ale ja nie wiem, co to jest. Nie chcę tego. To... Aha, czy jakby to jest taki worek do treningów. Aha, czyli, aha, czyli wiadomo, że ten pistolet jest dobry na blisko. Ej, i dostałem teraz klejnoty. Aha. Czyli za jakby niszczenie tego dostaje się klejnoty. Dobra, nie wiem. Zagrałem sobie grę. Nao też w to grał. Też z tego robię odcinek. Wpadajcie do Nao, macie link w opisie. Skrzynka, ale nie mogę jej otworzyć. Co tu jest? Aha, dostałem jakieś jajko. Aha, i tutaj jakby... Hmm, mam taki jakby... Wow! Ej, nie, dobra, nie, bo on zadaje trzy. Najgorsze w tej grze jest to, że mamy coś takiego yy, w lewy górny róg. Jest taki jakby trójkąt, można tak powiedzieć. I to jest energia. I na przykład jak, i na przykład ta kusza zadaje trzy procent energii, a ten pistolet, ten bez pistol zero. No bo jest początkowy, co nie? To jest największy minus tej gry. Ponieważ jak już nie będziemy mieli energii, no to nie będziemy mieli jak... Ej, nie, ja teraz jakoś mogłem otworzyć tą skrzynkę. Dobra, nie wiem. Potem sobie ją najwyżej otworzymy. I zagrajmy sobie grę.
Trochę w to pogram, więc jestem na takim poziomie albo pustynny. Jestem na razie na takim. Ale z tych gnomów jakby można dostać energię. Albo w niej się wchodzą. O nie, kurczę, niechcący kliknąłem tą błyskawicę, bo to taki jakby super atak. Nie mogę tego zniszczyć? Nie, mogę. Nie ma, ale jak, jak to niszczyłem, to dostałem punkty energii. Znaczy bardziej, może nie energii, ale bardziej sił do tego, żeby strzelać. To chodzi, dobra. Jak się, ich, jak się je zabije, no to wtedy dostajemy właśnie to. Dobra, gdzie jest skrzynka? Tutaj jest skrzynka. W sumie nie, nie wiem, co są za jakieś klejnoty. To coś jest. Nie mam tyle mony, on coś daje. Nie wiem w sumie co. Lecimy tam, tam coś jest. I za chwilę będzie portal. Mi się podoba tej, bardzo mi się podoba muzyczka. Aha, i chyba jak strzelę w te klejnoty, no to wtedy się one, jakby moje strzały się mm, odbiją. Kurczę, znowu też niechcący kliknąłem. Dobra, ale w sumie niechcący klikać nawet mi może to kiedyś uratować życie. Przed zginięciem. O, czekajcie, to chodzi o te kryształy? Nie wiem sobie, dobra. Dobra, mamy punkt energii, chodźmy sobie tutaj, bo tu jest portal. Ale zobaczmy, co tam jest, ponieważ tu jest taka mm, mapa. Zobaczmy, co tam jest. Aha, chest. O, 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 o. Aha, i taki nóż, on zero zadaje. Dobra, czyli w sumie dobry na blisko i można się nim poruszać, więc yy, w sumie fajnie. Bierzemy bed pistola i lecimy do kolejnego poziomu przez portal. Trochę też w tej grze pograłem, naprawdę wam ją polecam w stu procentach. Dobra. Najważniejsze jest siła. Tak, żeby nie stracić życia i energii, więc ja zawsze biorę tarczę. Ale, znaczy nie zawsze, ale dobra, tutaj możemy sobie kupić coś, jakąś broń. Serio, he, y, y, taka siły. Kurczę, ale i tak ją zużyłem i jakby miałem całe życie. Dobra, zaczyna się zadyma. A już straciłem dwa punkty tarczy. Tam jeszcze są. Oni, oni są najgorsi, bo oni strzelają tak. Co nie? I oni, i, i te jakby strzały mogą w różne strony lecieć, tak samo z, same z siebie. Dobra, skrzynka. Co, co jest? Aha. Dobra, nie, ten pistolet zadaje trzy. Rewolwer. Dobra, w sumie bierzemy go. Przyda się. Po osiem zadaje, a, a taki normalny? Zadaje po trzy, dobra. Ten jest lepszy.
Ej, o, to jest super. Aha, i widzicie, no i te kryształy jakby tak wyleciały. Tylko nie pamiętam, jaki to był blok. Dobra, energia. To było to? Nie wiem, dobra, lecimy dalej. Bardzo fajna animacja strzelania. I kolejny poziom. Aha, czekajcie, jeszcze się wrócę po skrzynkę. Na mapie widzę skrzynkę. Te poziomy są na razie małe, ale są większe. Okej, co to jest? Ile on zadaje? Trzy, ale co to jest? To jest coil gun. O, dobra, to będzie dobre. Dobrze, że się tak wróciłem. I tu jest portal. Lecimy dur. Idziemy do kolejnego. I zaczynamy. Aha, po sześć zadaję. Ale w sumie dla mnie jest, dla mnie to jest ważny wygląd w tej grze, tych pistoletów, tak. Jak one wyglądają, jak strzelają, są, jest to dla mnie na, najważniejsze. Dobra, w sumie. A nie, bo ja nie mam. Aha, czy jakby. Nie mam tylko tego y, y, coil guna i tego y, bad pistola. Myślałem, że mam ten nóż. Ale go nie mam. Dobra. Skrzynka. Energia. Dobra, dostaliśmy energię. Lecimy, lecimy. Tu jest co tu jest? Chest. O, dobra, tego nie potrzebuję tego. Co to jest? Sprawdźmy. Nie, słabe to jest. Aha, nie, czekajcie, bo jeszcze to jest jakiś kij. Aha, wood stick. Brać czy nie brać, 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 brać czy nie brać? W sumie weźmy. Weźmy, weźmy. Co nam szkodzi? Dobra, tu jest. Nie, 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 nie. Ja. Co to jest? Wow, patrzcie sobie, ulepszyłem i on jakby, jakby tam, jakby czymś strzela? Czekajcie. Bo więcej zadaje. On ma coś takiego białego. Tu jest portal. Nie, to są po prostu bossy. Nie wiem, jak ich nazywać, gnomy. Może będę ich nazywał.
Oni są najgorsi, jak strzelają tym. Wszędzie. Kurczę. Aha, i też taka prośba. Please zasubskrybujcie PewDiePie'a, żeby Cocomelon nie przegonił go w subskrypcjach. Link do niego macie w opisie. Dlaczego on mi zadaje obrażenia, jak ja mam tarczę jeszcze, przepraszam? Kurczę, potrzebuję... A nie, jeszcze w sumie mam dużo energii. Jest jeszcze, dobra. Dobra. Aha, no i ma jeszcze taką gwiazdkę. Ej, ej, no, czekajcie. No, strzela. Ej, i pa, i zadaje zero. Ej, to w sumie dobrze wybrałem. Ej, czekajcie, co? Zniszczyłem to i wypadła mi energia. Dobra, dziwne. Tam jest portal. A tam jeszcze coś jest? Nie, tam byłem. Nie, co tu jest? Co tu jest? Tu jest to. Tak, to jest to. A tam jest skrzynka. Ale tam nie byłem. Tak, to jest tam, tam jest ta duża skrzynka, ale byłem tam. Aha, i z tego dostaje... Do, ej, to już wiemy, że z tych bloków dostajemy energię. Dobra, ile już film ma? dziesięć minut, dobra. Że ten, że ten film będzie mieć jakieś piętnaście minut. Lecimy do kolejnego poziomu. Mm, co? Ale nie wiem, jak tego używać w sumie. No, albo ktoś, jak ktoś się zna na tym, no to nie wiem, jak się używa tych jakby... Czy, je się, czy, czy one się automatycznie używają, gdy ich potrzeba, czy co? Dobra, nie wiem. Zmieńmy. Okej, mamy crossbow. Nie, dobra, słaby jest. Tyle samo zadaje ten stick. Ten patyk. Aha, aha, jeszcze muszę to wziąć. A, no tak to bym... Tak to bym nie miał tego efektu, fa- efektu fajnego. Fajnie to wygląda z tym kijem. Tylko tak bije tym. Kurczę. Ogólnie na kanale Tadzio B dodałem sobie nowe, nowe piosenki Donate do Tipply. Więc jeśli chcecie sprawdzić, jakie są, no to w sumie są dwa sposoby. Albo wi- y, wyślijcie mi donate'a na live, albo po prostu albo po prostu obczajcie mojego Instagrama, bo tam wrzuciłem post. Tam filmik, gdzie pokazuję właśnie wszystkie te muzyczki. Dobra, już przestanę po prostu mówić, że mam mało energii, jak mam jeszcze sto sześćdziesiąt trzy. Jakiś w ogóle miałem zero, bo jeszcze nie wiedziałem, że z ich wypada energia.
On jest dobry na odpychanie. Chest, energia, lecimy. Let's go. Lecimy. Aha, tam jest portal. Lecimy dur. Tam jest skrzynka, tak? Tam jeszcze nie wiem, co tam jest. O, o. Zadaję, zadaję. Dobra, ile? Bierzemy, bo jeden zadaje. Ale to zadaje, czekajcie. Tak, po jeden na trzy stały. Dobra, w sumie bierzemy, bierzemy. Co tu jest? Co to jest? Ej, jakąś żabę mam. Aha, mam jakąś żabę. Dobra, chodź, mój rabicie. Aha, nie dogonisz mnie. Co? Aha, bo on, on się on może tepać. A, to słabo. Dobra, idziemy do kolejnego portalu. Lecimy. Ten, ta żaba też za, za mną pójdzie? No tak, też. Tak. Nie stać mnie, nie stać mnie. Ale mam w sumie dobrą. W sumie. No nie, no i ta żaba ta została. I po co? Aha, i teraz się dopiero tepnęła, gdy ich rozwaliłem. To po co mi ta żaba? Ona za mną nie nadąża. Chodź. Chodź. No chodź. Co umiesz? Dobra, ona nic nie umie, tylko straciłem pieniądze. W sumie mam jakieś zwierzątko, ale to na chwilę tylko. Dobra. Gdzie są jeszcze? Jeszcze ta, dobra, jeszcze ten jeden jest. Nie, w sumie on chyba atakuje. Bo tak się do niego zbliża. Dobra. Tam będzie portal jak nic. Ale to są krótkie te poziomy, nie wiem dlaczego. Dobra, dawaj żabo. Ale ona nic mi... Do, do czego ona mi jest? I tu będzie... Nie, tu nie będzie portalu. Co tu jest? Aha, ona była na spawnie. Co ona daje? Nie wiem. Ej, co się stało z tą żabą? Ej, czy ona miała... Nie, nie wiem. Ale ta żaba pójdzie na miniaturkę. Będziesz sławna. Żabo, żabko moja. Boss. Snowman King. Wow. Dobra.
Jak? Jak? Za reklamę? Hunt, fajna reklama. Co? Ale o ile on atakuje? Czekajcie. Ile on atakuje, przepraszam. Ale on jest dobry. Co jest? Ej, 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 ej! Serio. Dobra. Kończę ten odcinek. Elo.